Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka szesnaście kropka pięć <clears throat> moda, którego stworzył nasz kolega discordowy Lucky Luke i jest to mod, który się nazywa Luke Blocks Plus i, i, i dodaje nam taką jedną rudę i z tej rudy można sobie stworzyć ciekawe narzędzia i zbroje. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać pliki z internetu. Zatem wchodzimy na stronę z Forge'em na wersję Minecraft jeden szesnaście pięć. Tutaj mamy do pobrania Forge'a rekomendowanego. Klikamy na installer i stąd pobieramy plik. Przechodzimy na stronę z modem. Oczywiście linki wszystkie są w opisie do filmu. Tu jak widzicie jest Lucky Luke, Luke Blocks Plus. Zjeżdżamy w dół i, i, i mamy tutaj Mine Files, file, zatem tutaj klikamy, jest tylko na razie jeden plik. Lucky Luke powiedział, że rozbudowuje swojego moda, będzie, będzie go aktualizował, także sprawdzajcie. Tutaj klikamy na download i stąd pobieramy plik. No i jeszcze sobie pobierzemy z takiej strony, do której link jest też w opisie do filmu, moda Just Enough Items, jej, on nie jest konieczny, nie jest potrzebny, to znaczy nie, nie, nie to, że nie jest potrzebny, nie jest obowiązkowy, ale przyda nam się, żebyśmy wiedzieli, jak i co craftować. I oczywiście szukamy wersji Minecraft jeden szesnaście pięć, klikamy tutaj na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te wszystkie pliki, no to możemy zainstalować. No i co robimy? Klikamy jednocześnie przycisk R jak robak oraz ten przycisk z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury, czyli przycisk Windows. I wyskakuje nam taka, taki, takie okienko, <laughs> Boże, sorry, takie okienko run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent i klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming mamy folder kropka minecraft. Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu versions i w folderze versions musimy mieć folder jeden szesnaście pięć. Jak widzicie, mam tylko jeden kropka siedemnaście, zatem muszę uruchomić wersję, uruchomić Minecrafta chociaż raz, żeby, żeby chociaż raz na wersji Minecraft jeden szesnaście pięć, żeby tutaj w folderze versions powstał folder jeden kropka szesnaście kropka pięć. Zatem uruchamiamy launcher. No i po uruchomieniu launchera mamy tutaj Java Edition oczywiście. Jest tutaj latest release, czyli jeden siedemnaście. Klikamy tutaj i nie ma tutaj na przykład jeden szesnaście pięć do wyboru. Zatem musimy kliknąć Installations I tutaj zrobić new, new installation, kliknąć i tutaj stąd przy versions musimy sobie wybrać wersję jeden szesnaście pięć. Mamy tutaj jeden szesnaście pięć, <clears throat> klikamy create i mamy tutaj jeden szesnaście pięć. Możemy to nazwać, czyli możemy to jeszcze zedytować, nazwać to jeden szesnaście pięć, OK, save i mamy tutaj jeden szesnaście pięć. Gdy klikniemy play teraz, to tutaj możemy sobie z tych właśnie dostępnych profili wybrać jeden szesnaście pięć i wtedy klikamy play i stworzy nam się i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry, y, i to właśnie będzie już gra na jeden szesnaście pięć. No i po jakimś czasie mamy stronę startową gry, mamy Minecraft jeden szesnaście pięć, jak tutaj widać. Zamykamy to i jak widać w naszym folderze Versions pojawił się folder jeden szesnaście pięć. I teraz możemy zainstalować ten, tego naszego moda, czyli najpierw instalujemy Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Forge'a. Chwilkę czekamy, czekamy, czekamy i pojawia nam się installer Forge'a. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się tutaj wszystko zainstaluje. No i Forge się zainstalował, jest tutaj napisane successfully installed, zatem jest sukcesem zainstalowane, klikamy OK. Jak widać tutaj w folderze versions powstał kolejny folder jeden szesnaście pięć Forge, coś, Forge, Forge coś tam, coś tam. I, i, i zamykamy to i znowu uruchamiamy launcher. Sprawdzamy, czy tutaj jest wybrany profil z Forge'em. Jak jest, to OK, jak nie jest, to klikamy strzałkę w dół i z, z możliwych y, profili wybieramy profil z Forge'em. Klikamy play, zaznaczamy tutaj OK, tutaj play i czekamy, aż nam się znowu uruchomi strona startowa gry po zainstalowaniu tego Forge'a. No i mamy stronę startową gry. Wchodzimy w mods i mamy tutaj zainstalowanego Forge'a. OK, klikamy Done, klikamy Quit Game, czyli wychodzimy z gry i instalujemy pozostałe pliki, czyli co robimy? Wchodzimy znowu, klikamy znowu przycisk B i jednocześnie przycisk z okienkami. Ten Windows, ten w najniższym rzędzie klawiatury wyskakuje nam okienko Run. Klikamy tutaj, sprawdzamy, czy mamy wpisany procent app data procent, klikamy OK. Folder roaming nam się pojawił, wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods. Folder mods nam się tutaj zrobił dopiero w tym momencie, kiedy uruchomiliśmy Minecrafta razem z Forge'em, to wtedy nam się stworzył folder mods. Zatem wchodzimy do folderu mods i przerzucamy pobrane pliki Lucky, Luke Blocks i jej do folderu mods. Zamykamy, jest zainstalowane, uruchamiamy znowu launcher.
Sprawdzamy, czy mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to ok, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy stąd profil z Forge'em i klikamy play i czekamy, aż nam się otworzy strona startowa gry. No i znowu mamy stronę startową gry, wchodzimy w mods i tutaj mamy zainstalowany Luke Blocks Plus i jej. OK. Wchodzimy w Options, w Controls i w jej. Tutaj jest, yy, tutaj są kontrolki dotyczące jej. W jej sobie zaznaczamy toggle cheat mode, czyli żebyśmy mogli sobie pobierać z jej. Tutaj sobie zaznaczamy, który chcemy tam klawisz. Ja chcę K. OK. Done, done. I tworzymy nowy świat. Zezwalam na cheaty i więcej opcji, zezwalam na skrzynkę. OK, OK. I tworzy nam się światek i widzimy się, jak się stworzy nam światek. No i stworzył nam się piękny światek. Jesteśmy na bezludnej wyspie z kwiatkiem. <laughs> Hurra, hurra. Ok, wchodzimy w E jak ekwipunek. No i tutaj, jak widzicie, jest dwadzieścia jeden stron. Na końcu samym mamy itemy z tego moda. Jak widać, jest nowa ruda, ruda amirytu. Z rudy amirytu się robi po przepaleniu zapewne. Tak, przepalamy rudę amirytu i dostajemy amiryt. Jak przepalamy w blasting, to dostajemy, to idzie to przez cztery sekundy, a jak w zwykłym yy, piecu to dziesięć sekund, a blasting się robi w taki sposób, jakby ktoś nie wiedział. Ok, no i z tego, z tego amirytu możemy sobie zrobić amiryt kilof. Amiryt kilof, który jak widzicie ma sześć ataku damage i sześć, cztery, przepraszam, ataku i sześć ataku speed. Super, czyli dosyć szybki jest i jego robimy właśnie z tych amirytów oraz z amipatyków. A amipatyk się robi z dwóch amirytów i się dostaje dwa amipatyki. Okej. I tak samo mamy potem siekierkę, takie cztery damage i cztery speedy. I mamy amiryt, a, amiryt siekiera, amiryt łopata. Też ma cztery damage i sześć speedów. I amiryt miecz. Mieczyk mamy. O, i tak go robimy, nie tak, tak, tak na wprost, tylko tak na ukos. Dwa amiryty i amipatyk. I on ma dwadzieścia pięć atak damage, wow. I trzy speed, trzy i pół speeda. No i mamy też Amir Armor. Amir Armor, czyli z tych amirytów normalnie się robi tak jak zwykłe zbroje. W ten sam sposób się robi zbroję taką amirytową i ona dos-, dostajemy tutaj knockback resistance w czapce.
Tutaj dostajemy też knockback resistance. I jeszcze czterdzieści dodaję, kiedy jest na ciele, to czterdzieści yy, yy, tych, no, no tych, co nas ochraniają przed, <laughs> tu ma plus czterdzieści trzy, no to to jest zbroja taka, który, dzięki której ten ma plus trzydzieści dziewięć, a czapka ma czterdzieści sześć. No to super. No i tutaj mamy jeszcze blok amiryty, czyli amiryty się składa ze sobą. No więc załóżmy sobie taką. Także to nas będzie już bardzo mocno chroniło, to przypuszczalnie zwierzęta, zwierzęta. Żadne stwory, potwory nam nie będą tutaj zagrażały. Do tego jeszcze jak będziemy mieć taki śliczny czerwony mieczyk, to już w ogóle po prostu. Okej. O, proszę, jaka gustowna, kolorowa zbroja i gustowny czerwony mieczyk. To dla dziewczynek jest okej, fajne, właśnie takie fajne. Chyba będę musiała się zaopatrzyć w taką zbroję na zawsze. <laughs> No i cóż jeszcze mogę powiedzieć na temat? Jak już się wydobędzie rudę, no to, to już wiadomo, co dalej robić, no bo, bo o tym, jak się kraftuje i przepala, to wszyscy wiedzą. No i co na temat tej rudy mogę powiedzieć jeszcze? Rudę najlepiej, ona tak wygląda i najłatwiej ją znaleźć gdzieś tam w okolicach właśnie diamentów, znaczy nie, nie że koło diamentów, tylko w okolicach takich, jak, jak się diamenty wydobywa, czyli tam gdzieś bardzo, bardzo nisko pod ziemią, czy tam, tam w okolicach redstone'a, coś takiego. No i jeszcze Lucky Luck powiedział, że najszybciej się wydobędzie taką rudę diamentowym mieczykiem. Przypuszczam, że, że amiryty, amiryt kilofem pewnie też dosyć szybko, tak jak już się ma amiryt kilof, ale jak się nie ma amiryt kilofa, to najlepiej użyć diamentowego kilofa. No zobaczmy teraz inny kilof. Inny kilof, weźmy sobie żelazny. Ciekawe, czy to już będzie tak długo. Faktycznie. A, nie, no w miarę szybko. Także jak widzicie, w miarę szybko takim kilofem, przypuszczalnie jak się weźmie inny kilof, to już się zepsuje w ogóle. Czy ja postawiłam tęże rudę? Tak. A nie, też się dostanie. No to nie jest źle, nie jest źle, nic się nie, nie zepsuje, jak pójdziemy z kilofem yy, stone'owym do piwnicy, <laughs> do kopalni i, i trafimy na rudę amirytu, to możemy nawet tym stone'owym wykopać, tyle tylko, że będzie to dłużej trwało niż jakby się kopało diamentowym.
O, tak faktycznie diamentowym jest najszybciej. Okej, no to także no nie będę wam tutaj przedstawiała teraz, jak, jak działa mieczyk, bo jeżeli on ma dwadzieścia pięć ataku damage, no to, to wiadomo, że za jednym zamachem zabije nam tutaj wszystko, co się w okolicy pojawi. Także y, jak widzicie, mod działa, y, łatwo jest wszystko skraftować, trzeba tylko znaleźć rudę amirytu. Ja kończę, wy piszcie w komentarzach, jak jeszcze chcecie poradniki. Jeżeli chcecie y, poradniki na wcześniejsze wersje Minecrafta, to zapraszam do zaprzyjaźnionego mm, kanału Craftstones'a. No i też polecam oczywiście y, moda tegoż właśnie naszego przyjaciela, znajomego kolegi <laughs> Lucky Laka, Lucky, la, tak, Lucky Laka. To tymczasem trzymajcie się, pa, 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 całusów sto dwa.